Witam Was w kolejnym teście wyrzutni od Triplexa. Jest to wyrzutnia X Treme. Wyrzutnia, jeśli dobrze pamiętam, dwadzieścia siedem strzałów, trzydzieści siedem strzałów, dwadzieścia pięć milimetrów. Dokładnie tak, kod produktu mamy tutaj, gdzie on się skrył. Dobra, może później się na niego natchniemy. Niemniej jest to kategoria F dwa, rok wyrobu dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj mamy gramaturę prawie trzysta osiemdziesiąt osiem gramów, kaliber jeden cal, tak jak mówiłem, czas działania około pięćdziesiąt sekund. Mamy jeden lącik, mamy jeden lącik, mamy rezerwę, jednak mamy dwa, bardzo ładnie i cena takiej kostki to około sto sześćdziesiąt złotych. Także bez zbędnego przedłużania zobaczmy, jak to strzela. Zapraszam Was jeszcze do konkursu na mojego Instagrama oraz do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy na wszystkie artykuły nieprzecenione.